Pani przyjmuje mandacik.
Ale o co wniosek?
Dobrze.
Nie zostało zgłoszone tutaj żadne zgromadzenie.
Zgodnie z artykułem 106, kodeks wykroczeń 116a, proszę pani, zgodnie z rozporządzeniem. Która?
Ale jest mokro.
Dobrze, ale nie przeszkadza, proszę pani,
Witam serdecznie Telewizję Obywatelskie. Panowie policjanci przyszli już tutaj. Wnioski, jeden jest wniosek o ukaranie do sądu. Jak słyszałem z tego, co powiedziano właśnie do babci Kasi. No i ludzie tutaj, policjanci przyszli, nie wiem, czy będą teraz spisywać te osoby, które, no, znaczy powiem, to nie jest żadne zgromadzenie. Każdy ma prawo tutaj, szczerze powiem, stać. Ponieważ to jest chodnik publiczny, więc to nie ma żadnego zgromadzenia, jak to mówią policjanci. Ale to, co będziecie teraz oglądać, jest to, powiem szczerze, na żywo i proszę bardzo was, udostępniajcie to wszystko, co tu się dzieje na Krakowskim Przedmieściu, naprzeciwko macie pomnik Mikołaja Kopernika i macie kościół, wiecie, robiłem wam zwanym tą krótkie demo. No i zapraszam do oglądania.
Dobrze, teraz żeście się rozczłonkowali. Przed chwilą Państwo stali w zwartej grupie, została podjęta legitymowanie.
Oj, wcale nie taka zwarta grupa.
Dobrze, proszę okazać dokument policjantom.
Wcale nie taka zwarta grupa.
Legitymujemy. Państwo mają swoje racje, my swoje zadania, obowiązki, także
Spisywanie oczywiście obywateli. Jak widzicie, tak wygląda sytuacja. Mamy tutaj media policyjne. Jesteśmy na żywo. Także zapraszam do udostępnienia tej relacji. Macie tutaj. I powiem, bardzo dużo policji tu przyjechało, bo też stoją tam. Jak wam pokazywałem też. A, dobra, pokażemy to, co jest najważniejsze dla was. Tutaj, jak widzicie, grupka policjantów sobie stoi. Grupka sobie policjantów stoi. Tam już przyjechała strzekaczka, której były nadawane komunikaty zawsze, kiedy obywatele wyszli na ulicę.
Będzie sporządzony wniosek, pani będzie, nie my, nie pani będzie decydowała
Wniosek będzie sporządzony, to też pewien do sądu o ukaranie.
Dokumencik pani poda. No nie ma. Która? Dobrze, ale dane pani.
To dane pani
Proszę pani, jeżeli pani nie poda swoich danych, to a teraz podjęliśmy z panią legitymowanie. Jeżeli pani nie poda swoich danych, to dobrze, proszę pani. Dobrze, dobrze. Masz to chodź.
Pani jeżeli nie, to będziemy panią doprowadzali do komendy na zabezpieczenie w celu potwierdzenia i ustalenia pani danych.
Już, jak słyszeliście, osoba będzie doprowadzona właśnie do samochodu policyjnego w celu ustalenia tożsamości.
Tak, ja sobie się zastanowię, czy ja w ogóle z państwem dzisiaj rozmawiać. Tak, koleżanka Dzisiaj nasza bohaterska policja, tak pięknie pochwalona 2 dni temu przez mnie, prezydenta Dudę, o tym, że są tacy niesamowicie profesjonalni, bo jeszcze nikogo nie zabili.
Bo ten To też jest polska policja, więc ja nie będę z wami rozmawiać, bo ja mam prawo stać na ulicy i mam prawo wyjść na spacer.
Pokazują się ze swojej najlepszej strony.
A pani nie ma prawa mnie nagrywać.
To znaczy, że oprócz tego, że nikogo nie zabili, to potrafią pisać i czytać.
Dobrze, ja się zastanawiam, też mam do tego prawo.
To jest bardzo podnoszące na duchu. Jeśli ma pan ochotę jechać do Moskwy, to niech pan jedzie. Niech się pan nie zajmuje mną, ani nami. Pan był w Moskwie? Pan był w Moskwie? Pan był w Moskwie?
Mamy właśnie prowokatora.
Pan był w Moskwie? Co pan o mnie wie?
Mamy właśnie prowokatora.
Co pan o mnie wie? Zamknij się, stare kudło.
Proszę panią.
Niech pani się uspokoi. Nie ma zgromadzeń, co to jest?
Może się pan odsunąć na bezpieczną covidową odległość?
Spacer, spacer, normalny spacer. Ma prawo tu stać.
Proszę się odsunąć na odległość bezpieczną dla
Że będzie również wniosek sporządzony.
Nie ma zgłoszenia jakiegoś, że...
covidową.
Zajmij się facet swoim życiem, bardzo byle jakim widzę. Ci panowie policjanci i panie policjantki potrafią pisać, czytać, a nawet używać kamery. Czego jeszcze chcecie się od nas nauczyć w takiej ilości?
Wszystko jest nagrywane. Wszystko jest nagrywane, spokojnie.
Ale proszę pana, ja tu stoję sama, przyjechałam tu sama. I czego pan ode mnie chce? Dlaczego ja? Dlaczego nie tamta osoba z żółtą parasolką? Proszę mi odpowiedzieć na proste pytanie. Dlaczego ja?
Bo pani się tutaj gromadzi z innymi osobami.
Ale z kim się gromadzę?
I nie zachowuje pani odstępów odległości.
Ale z kim się... Ale to nie jest prawda, pan kłamie.
A w tym miejscu nie ma żadnego zarejestrowanego, legalnego zgromadzenia.
Proszę pana, ale ja się nie gromadzę z nikim. Ja stałam tutaj sama.
Rozumie pani?
I który tu gazem dostała?
Dobrze, to dlaczego pani się unosi?
Unoszę się, ponieważ niesprawiedliwie nie.
Widzę, a poznaję.
I będzie wniosek do sądu i sąd rozstrzygnie, tak?
To proszę wylegitymować taką osobę, tamtą osobę.
Tam jest legitymowane te państwo.
Nie, nie jest.
Tak, są legitymowane.
Wybrał pan mnie, ponieważ mam symbol
Odszkodowanie też powinno być.
Nie, akurat to nie ma nic do rzeczy.
strajku kobiet na maseczce. Dlaczego?
Nie ma nic do rzeczy.
Wybieracie obywateli, którzy nie są sprzymierzeńcami rządu. Spełniacie rozkazy Kaczyńskiego.
To nie jest już policja, proszę pana. Jeżeli pan nie spisze wszystkich te osoby tutaj w promieniu, to mnie pan też nie spisze dzisiaj.
Żadnych rozkazów nie spełniamy. Wszystkich spisujemy.
A jest już postępowanie przeciwko temu, że mnie pobiliście w środę i skręciliście kostkę. Wy, czyli polska policja.
Dobrze, dobrze. Proszę panią, my chcemy panią wylegitymować.
Więc nie ma mojej zgody na to.
Wszystkich legitymujemy.
Dobrze, to proszę tamtych ludzi też wylegitymować.
Legitymujemy wszystkich.
A czemu tamtych nie? Nie, nie wszystkich.
Bo ja nie mogę się rozdwoić.
Ale dlaczego, dobrze, dlaczego państwo nie legitymujecie tych państwa?
Ja nie mogę się rozdwoić.
Idą w parze. Czy oni mieszkają razem zgodnie z przepisami? Mogą iść razem? Ja nie mogę stać tutaj sama? Dlaczego ja tu nie mogę stać? Dlaczego mnie pan legitymuje?
Pan i panów w granatowych mundurkach.
A dlaczego tamtego pana pan nie legitymuje? Ja tego nie rozumiem.
Coraz więcej przebierańców, a coraz trudniej o oryginał.
Sam pan widzi, że to nie ma sensu, co robicie.
Ciekawa jestem, kim tak naprawdę jesteście.
To nie ma sensu.
Panie i panowie w mundurkach
To jest tylko zwykłe legitymowanie.
To nie jest zwykłe legitymowanie, to jest opresja policyjna, proszę pana.
granatowych.
I to jest selektywne traktowanie obywateli. Na podstawie tego, jak to wygląda, z kim sypia.
Dobrze, zastanowiła się pani, poda pani te dane?
Nie, nie, nie zastanowiłam się jeszcze.
Jeśli pani... To proszę się zastanowić.
Zastanowię.
Czy już wszyscy spisani możemy iść i robić nasze? No to chodźmy, tam gdzie mamy iść.
Babciu, chyba nikt nie został jak ostatnio, nie spisany. Chyba wszyscy.
Agata jeszcze.
No gata jeszcze.
Nie, tam. Ja nie biorę udziału w żadnym, ja się nie będę poddawała legitymowaniu.
No jak przecież jak ona może brać udział, jak nie
Najpierw jej rozwalacie nogę, a teraz co, jeszcze co chcecie ją spisywać? Bohaterzy.
Dzięki wam nie może wziąć udziału w tym zgromadzeniu.
Może herbatki?
Ja idę już w kierunku
Ja chętnie. Droga pani, zastanowiłam się pani, że ja nie będę.
północnym.
No widzę, że policja nie chce odpuścić właśnie dziewczynie. A tą dziewczynę właśnie, powiem szczerze, powiem tak, brutalnie policjant popchnął, popsikał gazem w oczy, żeby się odczepiła. A dodatkowo jeszcze ma zwichniętą w kostce.
Ale to nie ma sensu. Ale jest są polecenia, których nie trzeba wykonywać. Może pani to opuści.
To padł, nie padł.
Pani tego nie musi robić.
Nie jestem pewien, ale...
Nie musi pani tego robić. Naprawdę. Ale pani tego nie musi robić. Ale pani tego nie musi robić. Pan też tego nie musi robić.
No nie wiem, panią, ale są konsekwencje, pani mówi, że będziemy musieli panią przewieźć na ulicę Zakroczymską.
No to nie róbcie tego. No to tego nie róbcie. Dobrze, ale ja się tego nie boję, naprawdę.
Ale to ja nie straszę pani, ja tylko mówię, jak wygląda sytuacja.
A ja wiem. Dobrze, ale ja chcę wam tylko powiedzieć jedno.
Słucham panią.
Wy tego nie musicie robić, naprawdę.
Dobrze. Proszę panią, co mamy robić?
Więc tego nie róbcie, bądźcie ludźmi.
Dobrze.
To bądźcie ludźmi i dajcie mi spokój.
Pani będzie się odwoływała do sądu, będzie wniosek.
Nie, nie będę się odwoływać, bo pan selektywnie wybieracie ludzi do spisywania.
Dobrze. Nie, proszę panią, tylko te osoby, które tutaj...
Dlaczego ja, a dlaczego nie te osoby?
Bo te osoby nie uczestniczyły, proszę panią.
Proszę pana, ja tutaj przyjechałam do ciastkarni, bo mam za chwilę gości, idę po ciastko do ciastkarni, do Bawidy.
Dobrze, to pani sobie w sądzie wytłumaczy to.
To dlaczego?
Dobrze.
Nie, nie będę tego tłumaczyć.
No. No to proszę panią, zapraszamy panią do radiowozu na ulicę Zakroczymską i tam ustalimy pani dane personalne.
Nie, proszę pana. Nie, proszę. Nie, nie musicie tego robić.
Proszę panią, są przepisy niestety.
No ale nie, to nie są przepisy.
Ma pani obowiązek się wylegitymować policjantowi.
To nie są przepisy, proszę pana.
Są.
To dlaczego ja, a nie inne osoby? Proszę mi to wytłumaczyć.
Też były, proszę panią, legitymowane osoby, które brały udział tutaj w podejrzeniu zgromadzeniu.
Nie, ale dlaczego inne osoby? W jakim zgromadzeniu? W podejrzeniu.
Tak, no dlatego no.
A czyli to jest podejrzenie zgromadzenia już.
Tak, tak, tak.
Czy wszyscy to słyszeli, że to jest podejrzenie zgromadzenia?
Tak, wszyscy słyszeli, jest nagrywane.
Dobrze. Jest zarejestrowane, no to zapraszam.
Jest zarejestrowane.
No nie wiem, no pan tak powiedział, to nie wiem.
Dobrze.
Dobrze, czy pani ostateczna decyzja da się wylegitymować tej koleżance?
A w jakim celu ma być to legitymowanie?
W celu popełnienia przez panią wykroczenia artykułu 116 kodeksu wykroczeń, proszę panią.
Jakiego? Czego dotyczy? Dobrze, proszę pana godność i stopień.
Podkomisarz Jesionek.
Jeszcze raz?
Podkomisarz Jesionek.
Dobrze.
Dobrze, a zaraz to. Czy pani sobie życzy tutaj przy mediach podawać swoje dane, czy nie?
To ja podam. Nie mam z tym problemu.
No to proszę.
To jest po prostu absurd. To jest naprawdę absurd.
Artykuł 58 ustawy o policji mówi, że policjant musi odmówić wykonywania rozkazów, które ostatecznie prowadzą do popełnienia przez policjanta przestępstwa.
Ale mamy zarejestrowane, że stać w odległości 2 metrów od wszystkich, którzy zezwolenie na
A to, co wy robicie, macie teksty o rozporządzeniu covidowym, zakazywanie nam spacerów, protestów, to jest właśnie zmierzanie do przestępstwa, bo to, co my robimy, jest legalne.
To tam też Z kim przyjechaliśmy?
Mamy prawo protestować, mamy prawo spacerować, mamy prawo maszerować. Natomiast wy nie macie prawa nas prześladować z tego powodu, bo to my działamy zgodnie z prawem, a nie wy. Jesteście jak jeden, drugi, trzeci, panienka też, o te same loczki widzę po raz kolejny z tą kamerką. Wszyscy popełniacie w tej chwili przestępstwo nękania obywateli postępujących zgodnie z prawem. My nie robimy nic bezprawnego.
Bardzo dobrze.
Wreszcie nauczcie się tego mundurowi. Przestańcie nas prześladować. Wiem, że się wysługujecie swojemu naczelnikowi z Żoliborza, ale czy warto?
To jest granda po prostu, to jest granda.
Przecież popełniacie przestępstwa regularnie od tygodni, licząc tylko 22 października. Proszę pani, to pani o sobie właśnie dała świadectwo. Dokładnie ma pani siano w głowie, dokładnie. Dokładnie siano w głowie, czyli pustka.
Jeszcze chwileczkę podejmij się, bo ja muszę być
Dopiero
Także witam Was serdecznie, podajcie to trochę, podajcie dalej, pokażcie to wszystkim, że osoba, która sobie stoi, nie jest też spisywana i dodatkowo jeszcze sąd ukarać mandatem, więc idzie wniosek o ukaranie do sądu. Oczywiście sąd to umorzy, no bo przecież to jest chore, jeżeli nie przychodzi się na żadne zgromadzenie, a przychodzi się do, nie wiem, do sklepu, albo kupuje sobie jakieś ciastka i nagle podchodzi policjant, mówi, że bierze się udział w jakimś dziwnym zgromadzeniu, które w ogóle nie ma
Możemy się zbierać już wszyscy? Chętni do spacerku?
Totalna farsa i ręce mi generalnie opadły i już po prostu to jest totalnie bezsensowne działanie polskiej policji.
miejsca.
Tak, chętnie herbatki się napiję.
Tak.
Także zapraszam do udostępnienia tej relacji.
To są prześladowanie, tak.
Jedyną osobą, która nie została spisana, także brała udział jestem ja.
Bądźcie solidarni, bądźcie z tymi osobami, co policja właśnie jest spisywana.
Ten mi odpuścili, także zobaczymy, co tam.
Ja też nie mam żadnych odznaczeń. Tak, wylegitymowałam.
Mam koniec baterii, także jest tutaj razem z nami Sebastian z Telewizji Obywatelskiej, także śledźcie u niego dalej, co się dzieje.
Od razu mi też. Są, słuchaj, dziękuję. Są, słuchaj, nienormalni są.
Pozdrawiam, hej.
Ja podałam dane. Ja podałam dane, natomiast to są prawdziwe represje policyjne. Wybierają ludzi, jak, słuchajcie, z łapanki po prostu. Mnie w środę wrzucili do suki policyjnej z kuli, przytrzymywali 6 godzin. Wcześniej skręcili kostkę, więc to się dzieje po prostu.
To pani miała tę operację, tak? Prywatną, tak?
Nie, to Mola miała.
A nie!
Ja
Po kostkę, no tak.
tak, skręcenie stawu skokowego przez policjantów.
Dobra.
Tak.
I pani miała te prywatne jakieś tej... Bo pani opisała, tak? Ja jestem dziennikarzem OKO.press, jakby pani mogła, pani dała mi telefon do siebie, może oni to wykorzystają.
Tak. Dzień dobry. Dobrze, dobrze, podam panu.
Dobra? Okej.
Dobra. Więc to się dzieje, ja...
Tylko zadzwonię do pani redaktor i może...
Dobrze, dobrze.
Dobrze? Ja mu przekażę.
Podać panu teraz?
Zaraz za chwileczkę wyjmę telefon.
Dobrze, dobra. To jest po prostu, to jest granda.
No
Ludzie są wybierani na podstawie ich, na podstawie po prostu sympatii, nie sympatii dobrem.
Mamy gorzką znowu.
to chodźcie na ten spacer. Także, drodzy Państwo, to dla mnie wielka jakaś masakra, jakieś nieporozumienie ze strony policji, ze strony władzy, która wybiera, kogo ukarać mandatem, kogo nie. Mnie na przykład policjant nie ukarał mandatem, nie podszedł do mnie, nie poprosił do mnie o dowód osobisty. Ja nie miałem takiej sytuacji, ale to jest po prostu dramat. Dramat, które mogą was też podejść do was i powiedzieć, że wy na przykład się gromadziliście, na przykład w Team Miss.
Możecie być poproszeni o dokument osobisty w celu sprawdzenia tożsamości i nałożenia mandatu, że zgromadzacie się na przykład w tym miejscu, bo tak to wyglądała ta cała sytuacja, także to zostało zarejestrowane, to będzie w razie co będzie wykorzystane to. Także zapraszam Was, drodzy widzowie moi wspaniali, udostępniajcie proszę relacje, bądźcie z nami solidarnie, nie uciekajcie, bo to, co robię, robię to dla Was. Wychodzę na ulicę, wiedząc o tym, że jest represja na obywatelach, którzy są spisywani.
Chciałam poinformować proboszcza, bo u nas księży, którzy tutaj urzędują, na nasz koszt, że licznych apostazji bije.
Oni potrzebują waszego wsparcia, a nie to, że wy sobie wyjdziecie, zostawicie ich.
W pierwszym tylko tygodniu stycznia dokonało się 77 ostatecznych apostazji w Warszawie, a w 370 miastach w ich parafiach zostały zgłoszone akta woli wyjścia z Kościoła katolickiego. To tylko jest rachunek z jednego tygodnia stycznia. Dlaczego się tak dzieje? Czy naprawdę tego chcecie? Czy taki jest wasz zamiar, byście zostali sami w tych murach ze swoim olbrzymim majątkiem? Wierni wam już nie są potrzebni, zagrabiliście wszystko, co się dało. A przecież pamiętamy, jak się to wszystko zaczęło, jak kler wsparł obrzydliwe plany fundamentalistów religijnych siedzących w rządzie, na nasz zresztą też koszt, i wprowadzający prawo przeciwko kobietom, dzieciom i życiu. Podobno jesteście za życiem. A wasi szefowie w episkopacie publicznie cieszyli się, wręcz rechotali, przewidując tortury ciężarnych, planując je. Wy szczujecie słowem, szczujecie modlitwą i dzielicie Polaków krzyżem. Ta modlitwa, która tutaj się odbywa w wykonaniu Tradición Familia Propiedad, Fundacji Świętego Piotra Skargi, Żołnierzy Chrystusa, Mordo Bzduris i innych podobnych faszystowskich organizacji nie jest modlitwą. To jest profanacja modlitwy. Tego wam nigdy nie daruję, bo niszczycie w ten sposób moją ulubioną, ukochaną modlitwę różańcową.
Jesteście zapczańcami. Wy i to tałatajstwo mieszkające, wynajmujące tutaj te kamienice.
Szkoda, że uciekacie, szkoda, że was to interesuje. Bardzo mi przykro, że
Od wieków płacimy wam w rządzącej monecie, płacimy wam życiem, pamiętacie inkwizycję?
tak postępujecie. Wspierać osoby, które są nękane przez policję. Jesteście tylko wtedy, kiedy coś się dzieje.
Płacimy zdrowiem, bo prześladujecie kobiety.
Przykre.
Czas na to, by to Kościół zapłacił za swoje chamstwo, butę, bandytyzm, ocienianie ludzi.
Wy nie umiecie się solidaryzować z ludźmi, którzy są nękani.
Jest taki facet na Placu Powstańców Warszawy, który się nazywa Jacek Kurski. I on mówi, bardzo znamienne słowa powtarza często. Ciemny lud to kupi. Dokładnie stosujecie tę samą metodę.
Dobrze, cześć wam.